Dragomir Wojtyłko, dzień dobry Państwu. Zapraszam na serwis informacyjny, a w nim P K N ORLEN dba o umiejętności kierowców. W Płocku odbył się piknik bezpieczeństwa, poznaliśmy również zwycięzców plebiscytu z Tumskiego Wzgórza, a na koniec zapraszamy na urodziny pewnej wiekowej damy. W minionym tygodniu nasza redakcja brała udział w specjalnych zajęciach na torze Modlin. Ich celem była nauka bezpiecznej jazdy. Część tych emocji i wiedzy będą mogli poczuć także płocczanie, a to dzięki Akademii Bezpiecznej Jazdy, która ponownie zostanie zorganizowana w Płocku już w najbliższy weekend.
Redakcja P T V uczestniczyła w wyjątkowym wydarzeniu. Na torze Modlin odbył się dzień za kierownicą i to nie byle jakiego samochodu. Dziennikarze mieli okazję poprowadzić specjalnie przygotowany samochód rajdowy, którym uczono zasad bezpiecznej jazdy. Udział w takich warsztatach jest bardzo cennym doświadczeniem.
W bardzo taki cywilizowany, bardzo bezpieczny sposób pokazujemy naszym klientom, naszym uczestnikom, naszym uczniom, jak oni sami zachowują się za kierownicą samochodu. Tutaj są moduły z płytami poślizgowymi, które są do tego idealne, dlatego że z niedużymi prędkościami jesteśmy w stanie wyprowadzić z równowagi samochód, którym jeżdżą uczestnicy. Czyli wpadamy w poślizgi, nadsterowny poślizg, bo tu jest taki szarpak, który podcina tylną oś samochodu, gdzie nas tył samochodu wyprzedza i możemy wtedy zareagować odpowiednio. Ćwiczymy poślizg podsterowny w takim kręgu poślizgowym. Podsterowny to przypominam wtedy, kiedy skręcamy i auto dalej jedzie prosto. Ćwiczymy awaryjne hamowanie, bo okazuje się, że wiele osób w ogóle nie wie, jak porządnie zahamować. Omijamy przeszkodę, to jest genialne ćwiczenie, które jest właściwie czyha na nas to ćwiczenie na każdym kroku, jak jeździmy samochodem normalnie, bo to jest, ktoś nam wyjeżdża z prawej strony z przecznicy, musimy odbić, z przeciwka coś jedzie, znowu musimy zmienić pas ruchu. Wszystkie te ćwiczenia robimy w takich modułach.
O swoje umiejętności za kółkiem będą mogli zadbać także płocczanie. W najbliższy weekend dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego maja na parkingu przy Centrum Administracyjnym P K N ORLEN zorganizowana zostanie bezpłatna Akademia Bezpiecznej Jazdy z udziałem instruktorów. A co płocczanie będą mogli wynieść po takim dniu?
Po takim dniu kierowca zdecydowanie po radach instruktorów jest w stanie minimalnie zmienić swój, swoją jazdę, żeby po prostu było przyjemniej i bezpieczniej.
Szkolenie jest bezpłatne, warunkiem była jednak rejestracja, która prowadzona była na stronie P K N ORLEN.
W Płocku w ramach Mazowieckiego Tygodnia Bezpieczeństwa zorganizowano Piknik Bezpieczeństwa. To inicjatywa, która została stworzona w trosce o właściwe zachowanie w ruchu drogowym najmłodszych płocczan.
To w trosce o bezpieczeństwo najmłodszych. W poniedziałek szesnastego maja na terenie Szkoły Podstawowej numer szesnaście w Płocku miał miejsce Piknik Bezpieczeństwa, który zorganizowano w ramach Mazowieckiego Tygodnia Bezpieczeństwa. Nie brakowało też specjalnych gości, którzy niemalże jednym głosem podkreślali, jak ważne jest bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Nie muszę chyba nikogo przekonywać w tym towarzystwie, jak ważne jest bezpieczeństwo dzieci i młodzieży. Szczególnie dla mnie, członka Komisji Edukacji i Nauki, wieloletniego dyrektora szkoły, wielokrotnie na komisjach nauki, edukacji mówiliśmy na temat bezpieczeństwa, jakie różne metody możemy wykorzystać, środki przeznaczyć na edukację dzieci i młodzieży w tym zakresie. I cieszę się, że mazowiecki kurator, pan wojewoda mazowiecki, ten program realizuje.
W Płocku zainaugurowano cały program, który wpajać ma właściwe zachowania na drodze i w jej okolicy. Jak przekonywał obecny podczas wydarzenia wojewoda mazowiecki, rozmawianie o bezpieczeństwie jest ważne, szczególnie przed zbliżającymi się wakacjami.
To, co możemy, chcemy Wam przekazać, te pewne zasady bezpieczeństwa, żebyście mogły być bezpieczne na wakacjach, na feriach, w szkole, poza szkołą. Także to bezpieczeństwo jest naprawdę bardzo istotne, bo my dorośli, jako do swoich dzieci, do swoich wnuków, do swoich podopiecznych chcemy, żeby oni czuli się bezpiecznie, żebyśmy i my mieli ten komfort, że wszystko będzie dobrze, że będziecie mogli dobrze i miło spędzić czas. Teraz szczególnie przed wakacjami jest to bardzo istotne. I tutaj dzisiaj dlatego zorganizowaliśmy ten piknik, na którym będziemy chcieli przybliżyć zasady poruszania się w ruchu drogowym, ale też są wodniacy, przybliżyć zasady bezpieczeństwa nad wodą, ale również w dalszych częściach jest bardzo ważne bezpieczeństwo również w internecie i inne te bezpieczeństwa, które zostaną Wam przybliżone.
W ramach wydarzenia przygotowano między innymi konkursy, quizy i zawody dla dzieci w tematyce bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Odbyły się też pokazy sprzętu policyjnego i straży pożarnej.
W Domu Technika już po raz piętnasty zorganizowano galę wieńczącą coroczny plebiscyt Z Tumskiego Wzgórza, który od ponad dekady organizuje Tygodnik Płocki. Kogo nagrodzono tym razem?
Wręczono czterdzieści nominacji w czterech kategoriach. Najlepsi otrzymali zaś Miedzioryt. Za nami piętnasta gala podsumowująca coroczny plebiscyt Tygodnika Płockiego z Tumskiego Wzgórza. W Domu Technika wręczono nagrody i uhonorowano zasłużonych w czterech kategoriach. W kategorii inicjatywy społeczne najwięcej głosów otrzymało uruchomienie przez P K N ORLEN Centrum Badawczo-Rozwojowego w Płocku. W kategorii Kultura zwycięstwo przypadło wydarzeniu otwarcie wystawy sztuki dwudziestolecia międzywojennego Art Deco w nowym skrzydle Muzeum Mazowieckiego w Płocku. W kategorii Sport i Turystyka zwyciężył Marcin Radomski, mistrz Europy w Nordic Walking. W kategorii na Mazowszu Płockim zaś wydarzenie dwanaście złotych medali niepełnosprawnych sportowców D P S nad Jarem w Nowym Miszewie. W ramach gali przyznano też nominacje nadzwyczajne, które trafiły do osób, które walczyły ze skutkami powodzi i wichury. Odznaczono między innymi członków O S P, dowódcę W O T czy przedstawicieli samorządów z Andrzejem Nowakowskim, prezydentem Płocka, i Sylwestrem Ziemkiewiczem, starostą płockim.
Życzenie sto lat to w tym przypadku zdecydowanie za mało. W najbliższą sobotę w Płockim Zoo odbędą się urodziny aligatorzycy Marty. Jest to najstarsze zwierzę w europejskich ogrodach zoologicznych.
Będzie tort, pokazy karmienia i quiz z nagrodami. Już w najbliższą sobotę w Płockim Ogrodzie Zoologicznym odbędą się dziewięćdziesiąte drugie huczne urodziny aligatorzycy Marty. To najstarsze zwierzę w europejskim ogrodzie zoologicznym, któremu wszyscy będziemy życzyć nie stu, a dwustu lat.
W najbliższą sobotę w Płockim Ogrodzie Zoologicznym będziemy obchodzili dziewięćdziesiąte drugie urodziny aligatorzycy Marty. To jest nasza największa gwiazda. Zapraszamy na te urodziny na godzinę jedenastą.
Marta przyjechała do Płockiego Zoo z U S A. Urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Do Płocka trafiła w latach sześćdziesiątych.
Marta przyjechała do Płockiego Zoo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w ramach akcji Krokodyl, którą wymyślił ówczesny dyrektor pan Tadeusz Taworski. Urodziła się w jednym ze Stanów Zjednoczonych, konkretnie w stanie Louisiana, na fermie krokodyli, stąd znamy je, jej dokładną datę urodzenia. I od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku zamieszkuje w Płockim Ogrodzie.
Warto pamiętać, że Marta to też gwiazda filmowa. Aligatorzyca z Płocka wystąpiła w produkcji Hydrozagadka. Gra tam groźnego aligatora Hermana. Przypomnijmy, urodziny Marty zaplanowano na najbliższą sobotę dwudziestego pierwszego maja od godziny jedenastej do godziny trzynastej.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.